W rozdziale poprzednim omówiliśmy różne metody zaznaczania klipów na osi czasu. Z kolei teraz zajmiemy się przenoszeniem oraz kopiowaniem. Może pierwszy klip przeciągnijmy sobie na naszą oś czasu. Oczywiście umieściliśmy go na samym początku. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby go jednak umieścić w dowolnym miejscu naszej osi czasu. Po prostu nasz klip musimy teraz zaznaczyć i możemy go przeciągnąć w dowolne miejsce. Teraz przeciągnęliśmy go na prawo i w tej chwili na początku osi czasu będziemy mieli przerwę. Skończy się ona w okolicach dziesiątej sekundy, a potem zacznie się nasz klip. Oczywiście nasz klip możemy również z powrotem przesunąć na lewo, na sam początek osi czasu. Klipy możemy również przenosić pomiędzy ścieżkami. Przeciągnijmy nasz klip trochę niżej. Popatrzmy, co się stało. Powstała nowa ścieżka wideo. Zaznaczmy teraz ścieżkę audio i przeciągnijmy ją w dół. Teraz powstała dodatkowo nowa ścieżka audio, czyli w tej chwili w naszym projekcie mamy już cztery ścieżki. Oryginalną ścieżkę wideo, oryginalną ścieżkę audio oraz oczywiście nową ścieżkę wideo i nową ścieżkę audio. Czyli są to te nowe ścieżki, na które przed chwilą przeciągnęliśmy nasz klip. My sobie może jednak nasz klip z powrotem przesuniemy do góry, czyli na pierwszą ścieżkę wideo oraz audio na pierwszą ścieżkę audio. Może teraz dodajmy sobie kolejny klip do naszej sekwencji. Na przykład ten. Przeciągniemy go dokładnie tutaj, zaraz po tym klipie pierwszym. Oczywiście ten klip możemy również przeciągać w dowolne miejsce. Możemy na przykład go przesunąć na prawo. W tej chwili nasza sekwencja składa się jakby z trzech elementów. Klip na początku, przerwa, a potem klip drugi. Oczywiście ten drugi klip możemy odsunąć na dowolną odległość, możemy go również przesunąć z powrotem na lewo. Popatrzmy, co się dzieje, jeśli umieścimy nasz klip tutaj po lewej stronie. Pojawił się taki pionowy niebieski pasek w miejscu, gdzie łączą się obydwa klipy. Stało się tak dlatego, ponieważ domyślnie włączony jest tryb przyciągania. Tryb przyciągania możemy włączać i wyłączać w tym miejscu. Spróbujmy teraz przyciąganie wyłączyć, czyli klikamy tutaj i na chwilkę odsuńmy klip na prawo. Teraz z powrotem spróbujemy go dosunąć do tego pierwszego klipu. Rzeczywiście niebieski pasek zniknął, ponieważ wyłączyliśmy tryb przyciągania i teraz będziemy mieli problemy z precyzyjnym dopasowaniem klipów. Oczywiście zamiast tego możemy sobie klipy na siebie delikatnie nasuwać, ponieważ przed chwilą wyłączyliśmy przyciąganie. My to przyciąganie jednak z powrotem włączymy, a więc klikniemy jeszcze raz w tym miejscu, dosuniemy na lewo, rzeczywiście pojawi się pionowy niebieski pasek. Dzięki temu mamy pewność, że te klipy zbliżone są do siebie bardzo precyzyjnie. Po prostu zlikwidowana została przerwa pomiędzy klipami. Oczywiście w ten sposób przeciągać możemy kilka klipów jednocześnie. Przesuńmy sobie kolejny klip do naszej sekwencji. Teraz zaznaczmy sobie kilka klipów. Możemy wykorzystać znany nam już sposób i na przykład zaznaczać, trzymając wciśnięty klawisz kontrol. Istnieje jednak jeszcze jedno ciekawe narzędzie, o którym nie wspomnieliśmy wcześniej. Kliknijmy teraz w tym miejscu.
Zauważmy, że zmienił się wygląd naszego kursora. Teraz możemy sobie narysować obszar naszego zaznaczenia. Jeśli na przykład narysujemy taki niewielki obszar po prawej stronie, to zaznaczony zostanie tylko ten ostatni klip. Jeśli nasz obszar będzie większy, na przykład w ten sposób, to oczywiście do zaznaczenia zostaną dodane wszystkie klipy. Czyli możemy sobie narysować obszar zaznaczenia o dowolnej wielkości. Możemy narysować niewielki, jeśli chcemy zaznaczyć niewielki fragment, albo możemy narysować szeroki prostokąt, który obejmuje wszystkie klipy, jeśli całość chcemy dodać do naszego zaznaczenia. Oczywiście teraz wszystkie trzy klipy możemy sobie dowolnie przeciągać na prawo, na lewo i tak dalej. No to może wyłączmy to narzędzie zaznaczania, klikamy w tym miejscu i przechodzimy do domyślnego trybu pracy. Skoro już wiemy, jak klipy przeciągać, to może teraz zajmiemy się kopiowaniem. Na razie zaznaczmy sobie dwa ostatnie klipy i naciśnijmy klawisz Delete, żeby je usunąć z naszej osi czasu. Chcemy utworzyć kopię tego pierwszego klipu. Musimy go oczywiście w tym celu zaznaczyć. Teraz klikniemy prawym klawiszem myszki, wybierzemy pozycję kopiuj. Teraz musimy wybrać miejsce, w którym naszą kopię wkleimy. Kopia zostanie wklejona w bieżącym położeniu kursora. Możemy na przykład kliknąć tutaj, potem klikamy prawym klawiszem myszki i wybieramy pozycję wklej. Rzeczywiście klip został wklejony w bieżącej pozycji naszego kursora. My tę kopię jednak sobie usuniemy, naciskając klawisz Delete i za pomocą tych strzałek nasz kursor ustawimy precyzyjnie na końcu pierwszego klipu. Teraz naciśniemy kombinację klawiszy kontrol V, żeby wkleić i rzeczywiście klipy zostały wklejone dokładnie obok siebie, zlikwidowana została przerwa. Oczywiście kursor automatycznie przeskoczył na koniec sekwencji. Oznacza to, że możemy po raz kolejny nacisnąć kontrol V, jeszcze raz, jeszcze raz i tak dalej. W ten sposób powstanie nam kilka kopii tego samego klipu. Oczywiście pomiędzy klipami nie będzie żadnych przerw. No to może teraz wszystkie kopie sobie zaznaczmy. Naciśnijmy klawisz Delete, usuńmy również tą ostatnią kopię i do naszej sekwencji przeciągnijmy kolejne klipy. Teraz zaznaczymy sobie cały zakres. Możemy kliknąć w tym miejscu i wybrać narzędzie zaznaczania, o którym mówiliśmy wcześniej. Teraz naciśniemy sobie kombinację klawiszy kontrol C, oczywiście w celu skopiowania. Za pomocą strzałek ustawimy nasz kursor dokładnie na końcu sekwencji i naciśniemy kombinację klawiszy kontrol V. Rzeczywiście skopiowaliśmy jednocześnie trzy klipy. Możemy więc kopiować klipy pojedyncze, możemy również kopiować cały zakres. Może jednak to zaznaczone kopie sobie w tej chwili usuniemy. Zaznaczmy teraz może środkowy klip i naciśnijmy klawisz Delete, żeby go usunąć. Teraz może przejdźmy do zwykłego trybu pracy, a więc klikamy w tym miejscu. Zaznaczmy sobie teraz obydwa klipy.
Klikamy na pierwszym, trzymamy wciśnięty klawisz kontrol, klikamy na drugim, no i skopiujemy. Możemy kliknąć prawym i wybrać kopiuj, albo oczywiście nacisnąć kombinację klawiszy kontrol C. Klipy zostały skopiowane do schowka. Teraz ustalmy miejsce, w które te klipy chcemy wkleić, na przykład tutaj po prawej stronie. Naciśniemy kombinację klawiszy kontrol V. Popatrzmy, co się stało. Rzeczywiście obydwa klipy zostały skopiowane i skopiowana została również przerwa pomiędzy tymi klipami. Dzięki temu mamy pewność, że ta przerwa po lewej stronie ma taką samą długość jak ta przerwa po prawej stronie. Podczas kopiowania po prostu zachowywane są wszystkie elementy, nie tylko klipy, ale również odstępy pomiędzy naszymi klipami. No to może usuńmy sobie te kopie, które przed chwilą utworzyliśmy, a ten klip dosuńmy do klipu pierwszego. Zdefiniujmy sobie teraz pewien zakres czasu. Czyli umieszczamy kursor w tym miejscu i na przykład zdefiniujemy sobie zakres czasu na środku tego drugiego klipu. Teraz ten zakres czasu spróbujemy sobie skopiować. Naciskamy kombinację kontrol C. Ustalmy miejsce, w które będziemy wklejali, na przykład tutaj, i oczywiście skorzystamy z kombinacji klawiszy kontrol V. Rzeczywiście wklejony został wyłącznie zakres czasu, czyli ten klip widoczny po prawej stronie jest to dokładnie ten środkowy fragment klipu drugiego, który przed chwilą zaznaczyliśmy. Może na razie usuńmy sobie tę kopię i zdefiniujmy sobie inny fragment. Chcemy, żeby ten fragment obejmował dwa klipy, na przykład większą część klipu drugiego i końcówkę klipu pierwszego. Teraz znowu wykonamy kopię za pomocą kombinacji klawiszy kontrol C. Ustalimy miejsce, gdzie będziemy naszą kopię wklejali. No i oczywiście skorzystamy z kombinacji kontrol V. Wyraźnie widzimy, że skopiowane zostały te fragmenty, które przed chwilą zaznaczyliśmy, czyli końcówka klipu pierwszego oraz większy fragment klipu drugiego. Czyli możemy kopiować klipy w całości, możemy również kopiować wybrany fragment czasu. No to może tę kopię sobie teraz usuniemy. Wybierzmy sobie kolejny klip i na przykład spróbujmy go umieścić na drugiej ścieżce. Teraz zdefiniujmy sobie kolejny zakres czasu, na przykład w ten sposób. Będzie on obejmował trzy klipy. Na pierwszej ścieżce będzie obejmował końcówkę klipu pierwszego, początek klipu drugiego oraz pewien fragment tego klipu, który został umieszczony na ścieżce poniżej. Teraz oczywiście skorzystamy z kombinacji kontrol C, żeby wykonać kopię. Ustalimy miejsce, gdzie tą kopię wkleimy, na przykład tutaj po prawej, i kombinacja klawiszy kontrol V. Rzeczywiście wklejone zostały wszystkie trzy elementy, czyli w ten sposób możemy kopiować klipy, które znajdują się na różnych ścieżkach. Wkleiliśmy fragment klipu ze ścieżki drugiej oraz dwa klipy, a właściwie dwa fragmenty klipów ze ścieżki pierwszej. Końcówkę pierwszego i początek drugiego.